Końcówka 2019 roku obfituje w wiele wydarzeń na niemieckiej scenie partyjnej. SPD ma nowe przywództwo. W CDU przewodnicząca wybrana rok temu musi walczyć z głosami krytyki. Zieloni przymierzają się do wystawienia w kolejnych wyborach kandydata na kanclerza. Także AfD pręży muskuły, również z nowym szefostwem. Po rezygnacji z przewodniczenia socjaldemokracji przez Andreę Nahles partia ta postanowiła oddać swój los w ręce członków partii. Mieli oni wskazać swoich przewodniczących w głosowaniu. W szranki stanęły duety męsko-damskie, tak jak było rekomendowane. Przedstawiały się one podczas konferencji regionalnych, potem głosowali na nich członkowie partii. Ostatecznie wygrał duet Saskia Esken, posłanka do Bundestagu, oraz Norbert Walter Borjans, były minister finansów Nadrenii Północnej Westfalii. Politycy ogólnie słabo znani i raczej bladzi. Natomiast bardzo popierała ich młodzieżówka, w tym przewodniczący młodzieżówki Kevin Kühnert. Ostatecznie ta para została potwierdzona jako przewodniczący podczas ostatniego zjazdu partii. Podczas kampanii duet ten nawoływał do wyjścia z Wielkiej Koalicji. Fakt, że to oni wygrali wybory wewnątrzpartyjne, świadczy, że także członkowie partii by sobie tego życzyli. Natomiast faktycznie wyjście z sojuszu z Chadecją kosztowałoby także socjaldemokrację sporo. W sondażach ma bardzo kiepskie wyniki. Przeciwni temu są także w związku z tym posłowie do Bundestagu tego ugrupowania. Ostatecznie w związku z tym na ostatnim zjeździe partii nawet to nowe przywództwo twierdziło, że nie należy opuszczać koalicji, warto jednak rozmawiać o pewnych zmianach w umowie koalicyjnej. CDU, CSU są temu zdecydowanie przeciwne. Sama CDU także staje przed wewnątrzpartyjnymi wyzwaniami. Przewodniczącą wybrano tam rok temu, jest nią Annegret Kramp-Karrenbauer. Ale już teraz staje ona przed solidną krytyką, w tym od strony swojego byłego konkurenta Friedricha Merza. Wielu przeciwników sugeruje, że należy odejść od zasady, że szef partii jest także jej kandydatem na kanclerza. W związku z tym to będzie temat, który będzie towarzyszył CDU w najbliższych miesiącach, chociaż ostatni zjazd partii troszeczkę uciszył tę dyskusję. Z kolei Zieloni potwierdzili dotychczasowe przywództwo w składzie Annalena Baerbock i Robert Habeck. Partia ta uzyskiwała w ostatnich wyborach europejskich, do Bundestagu czy landowych bardzo dobre wyniki, nawet około 20%, co na tą partię jest bardzo dużo. Stąd trwają dyskusje o tym, czy przypadkiem nie należy wystawić w kolejnych wyborach kandydata na kanclerza. Ale szefów jest dwóch, trzeba w związku z tym będzie wybrać jedną osobę. I tutaj spekulacje trwają.
Rok 2019 z nowym przywództwem kończy także AfD. Szefami zostali Jörg Meuthen i Tino Chrupalla. Ten ostatni został wybrany zwłaszcza głosami bardzo skrajnie prawicowej części partii, tak zwanego skrzydła. Ten pierwszy z kolei wyraźnie odcina się od skrajnie prawicowych haseł. Fakt, że porażkę poniósł kandydat, który jest antysemitą, również pokazuje, że partia nie chce być kojarzona z hasłami nacjonalistycznymi. Natomiast wręcz odwrotnie padały głosy, że w przyszłości należy budować koalicję z chadecją. Ta ostatnia zdecydowanie odcina się od takich propozycji. Na niemieckiej scenie politycznej bardzo dużo się dzieje. To było niezmiernie interesujące móc analizować te wydarzenia w serii Niemcy w zbliżeniu przez ostatnie 3 lata. Ale jak każda seria, także i ta musi kiedyś dobiec końca. Serdecznie dziękujemy w tym miejscu za towarzyszenie nam w kolejnych odcinkach.